Cześć, tu Boreq. Dzisiaj mam dla Was coś nowego, a przynajmniej dla mnie. Oto recenzja repliki SA-J05 Edge od Specna Arms. Repliki serii J są dostępne na rynku już od jakiegoś czasu, natomiast tutaj mamy do czynienia z repliką z najnowszej dostawy, gdzie wyeliminowano niektóre błędy zgłaszane przez użytkowników pierwszych egzemplarzy. W ramach tej serii znajdziemy też repliki nieco bardziej klasycznych konstrukcji platformy AK, natomiast ogólna budowa i to, co znajdziemy w środku, będą takie samo. Dziękuję mojemu koledze NavyHippo oraz firmie Gunfire za udostępnienie repliki do nagrania tego filmu. Replika przychodzi do nas w kartonowym pudełku z piankowym wypełnieniem. W środku znajdziemy plik dokumentów dołączanych do repliki, czyli certyfikat z testów strzeleckich, mały katalog plakat i instrukcję obsługi oraz naklejki. Dwa magazynki Midcap S-Mag, wycior i samą SA-J05. Jak inne repliki Edge, tak i ta przychodzi do nas bez akumulatora ani ładowarki, więc musimy mieć swoje. Fabrycznie replika ma wtyk Mini Tamiya, ale ja na potrzeby testów zmieniłem go na Dins, więc nie zwracajcie na to uwagi na nagraniach. Replika w większości wykonana jest ze stali. Korpus i pokrywa to według zapewnień producenta gięta blacha stalowa. Do tego mamy kilka elementów plastikowych, głównie osłony z przodu, chwyt pistoletowy i kolba. Rozłożona replika mierzy 102,5 cm, natomiast w pełni złożona ma 94 cm. Waga repliki bez akumulatora i magazynków to około 3,5 kg. Na co dzień używam repliki Specna Arms Core, więc zdecydowanie odczułem przejście na SA-J05. Jednak z powodu zastosowania kolby w stylu AR-15 mam wrażenie, że przód repliki nie ciąży w dół, tak jak w innych modelach AK. Replika została wyposażona w standardową metalową komorę hop-up. Na precyzyjną lufę 6,03 mm nałożona jest czarna, dość miękka gumka, która dobrze radziła sobie z podkręceniem kulek 0,28 g w moich testach. Za napęd odpowiada gearbox, który Specna nazywa Orion. Z tyłu, dzięki specjalnemu wycięciu i dedykowanej prowadnicy, mamy system łatwej wymiany sprężyny. Nie będę mówił o smarowaniu ani o podkładkowaniu w tej recenzji, ponieważ replika przeszła przegląd zerowy. Warto jednak wspomnieć, że szkielet wydaje się być wykonany starannie. Otwory np. na trzpień spustu albo anti-reversal nie mają zbytniego luzu, przez co te elementy pozostają w swoim miejscu chętnie, a to ułatwia składanie gearboxa. Sam gearbox ma 8 mm metalowe łożyska ślizgowe. Koła zębate sprawiają dobre wrażenie, a na kole tłokowym zamontowano plastikowy opóźniacz dyszy. Pneumatyka to plastikowy tłok z pełną metalową szczęką i aluminiową wentylowaną głowicą. Aluminiowy cylinder typu zerowego zakończony jest metalową, podwójnie doszczelnioną głowicą z elementem amortyzującym. Dysza jest plastikowa, nie ma uszczelnienia i mierzy równo 20 mm. System przechodzi test strzykawki do momentu, aż założymy dyszę, która w tym układzie jest czarną owcą i przepuszcza część powietrza.
Strzelałem z kulek 0,28 g z Specna Arms. Użyty akumulator to Turnigy Nanotech 7,4 V. Testuję replikę na standardowej sprężynie. Wyniki możecie zobaczyć na ekranie. Czas na testy strzeleckie. Na 30 i 40 metrów nie miałem większych problemów, by trafić w cel. Przy 50 metrach musiałem się skupić, żeby dobrze wcelować. Na 60 metrach przed trafieniem w cel trzeba było oddać kilka strzałów, by się wstrzelić. I musiałem już brać poprawkę, celując powyżej miejsca, które chciałem trafić. Jak widzieliście, SA-J05 to solidna i ciekawa replika. Mimo że nie przeszła żadnego tuningu, nie miałem z nią problemów na zwykłej niedzielnej strzelance. Myślę, że można się nią cieszyć w stanie prosto z pudełka. Jako że replika trafia do nas bez akumulatora i ładowarki, to polecam od razu zainwestować w dobrej jakości akumulator LiPo. Pamiętajcie tylko, że tak jak w wielu replikach platformy AK, tak i tutaj miejsca pod pokrywą jest niewiele, dlatego warto dobrze sprawdzić, czy akumulator zmieści się nam. Jeżeli szukacie repliki tej platformy, to warto zastanowić się nad Specna Arms serii J. Nie ustępują ona technicznie i cenowo replikom producentów, a oferuje za to kilka unikalnych cech. Moim zdaniem największe plusy tej repliki to system wymiany sprężyny, solidna metalowa konstrukcja i dwa dobrej jakości magazynki Midcap dołączane do zestawu. Dzisiaj to wszystko o SA-J05 od Specna Arms. Dzięki za oglądanie mojego filmu.